Dzień dobry moi drodzy, a ja witam Was w nowym roku. Zacznę życzeniami. Życzę Wam naprawdę wszystkiego, wszystkiego najlepszego, żeby rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był najlepszym rokiem i żebyście spełniali wszystkie swoje marzenia. Przejdę do katalogu pierwszego. Katalogu, jak widzicie, mam tutaj troszeczkę zaznaczonych rzeczy. Chcę Wam powiedzieć o nowościach, ale też takich naprawdę hitach katalogu. Mam tutaj kilka takich nowości, które no, być może Wam się spodobają. Będę tak omawia-, omawiać po kolei oferty, tak jak są w katalogu. Na stronie piątej mamy moje ukochane perfumy, co zresztą widać, słuchajcie, tutaj już nic nie ma. Natomiast, no ja oczywiście sobie zamówiłam nową flaszkę, że tak powiem, nowy flakon powinnam była powiedzieć. Natomiast to są jedne z moich ulubionych perfum. Któregoś dnia tak myślę, że zrobię nagranie top pięć, aczkolwiek pięć to chyba będzie mi trudno wybrać. Bardziej powinnam top siedem, o tak myślę, że powinnam była uwzględnić moich ulubionych zapachów w Oriflame i to są na pewno właśnie Giordani Gold Essenza Blossom i to są perfumy. Jeśli perfumy, to jest najwyżej, najwyższa koncentracja zapachu, jaką w ogóle możemy mieć. I tutaj mamy bardzo fajną ofertę. Jeśli w poprzednim katalogu składaliście zamówienie i ono było odpowiedniej wysokości, to te perfumy naprawdę możemy mieć za bardzo dobrą cenę. Nigdzie według mnie nie kupimy takiej jakości perfum, nie wód y, toaletowych perfumów, tylko perfum za takie pieniądze, więc naprawdę te siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bądź też dla tych z Was, którzy są klubowiczami, przypominam, że macie dwadzieścia procent. Na stronie siódmej, ja tak się spieszę, bo nie chcę, żeby ten film był za długi. Mamy nowe, to się nazywa dokładnie olejek do ust The One Lip Spa. I ym, to jest taki alo błyszczyk. I słuchajcie, ja sobie zafundowałam dwa kolory. Nie wiem, czy to będzie to widoczne na kamerze, ale jak widzicie, te kolory są takie... Znaczy, one bardzo fajnie wyglądają na ustach, natomiast chodzi mi o to, że za wiele nie widzę różnicy kolorystycznej, więc tak, dlatego tak skomentowałam. Natomiast olejki są obłędne. Słuchajcie, fantastycznie mm, regenerują usta, bardzo dobrze nawilżają, zostawiają taki błysk. Naprawdę na bardzo długo y, zostawiają nawilżanie ust. Naprawdę to jest jedna z tych nowości w katalogu pierwszym, w ogóle w ostatnim czasie, <laughs> z której jestem bardzo zadowolona, jeśli chodzi o nowość. Dlatego naprawdę, słuchajcie, olejki są po prostu super. Yy, więc no tutaj nic dodać, nic ująć. Przy okazji jeszcze, aha, będziecie mieć taką delikatny kolor na ustach, taki naturalny, więc jeśli chcecie mieć taki naturalny look, to naprawdę i jeszcze do tego świetnie nawilżone to usta, to naprawdę to jest bardzo dobry yy, pomysł. Na stronie dziewiątej, tutaj Mamy takie coś do brwi. I teraz powiem Wam tak, ja niestety nie testowałam tego na sobie, jeśli chodzi o ym, trwałość. Natomiast to jest pisak dość mały, tak bym to określiła. On ma tutaj, nie wiem, czy to będzie widoczne. Trudno jest uchwycić, słuchajcie, ostrość zaraz, może tak zrobię. O, jest, mam. Widzicie? Takie, takie grabki, taki grzebyk, że tak powiem. I on bardzo fajnie, ja tutaj Wam za chwileczkę pokażę, rysuje włoski. Widzicie? Takie naprawdę, no fajnie to. Fajnie to wygląda. Naprawdę można sobie dorysować włoski elegancko. Super sprawa. Yy, trzeba troszeczkę poczekać. Faktycznie yy, nie można tego później rozetrzeć. Ja teraz nie będę próbowała, dlatego że no, to musi zaschnąć porządnie. Yy, I faktycznie trzyma się. Natomiast ja nie wiem, jak to jest w przypadku cer tłustych. Yy, jak długo to się trzyma na brwiach, tak, bo wiadomo jest, że no, skóra wydziela sebum i w momencie, kiedy już ten, zaczynamy mieć tłustą cerę, no to pytanie, jak długo to się utrzymuje. Natomiast jeśli chodzi o rysowanie makijażu, to bez dwóch zdań uważam, że to jest bardzo fajny produkt. Naprawdę. Bardzo ładnie to dorysowuje. Nie sprawdzałam trwałości, to jest nowość, więc jeśli ktoś ma z Was taki problem, to któraś z Was, bo to bardziej dla kobiet, tak? Niż, niż dla mężczyzn. Na stronie siedemnastej nie mam tego produktu, ale e, chciałam tylko zwrócić Waszą uwagę, że Glacier, jeden z najlepszych zapachów męskich, jest w mega atrakcyjnej cenie, bo tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja bardzo lubię, jak mężczyzna pachnie tym zapachem. Bardzo lubię ten zapach, dlatego zwracam Waszą uwagę, bo no, warto, szczególnie, że niedługo Dzień Dziadka, więc może będziecie chcieli jakiemuś młodemu dziadkowi, że tak powiem, zafundować ten zapach. Na stronie dziewiętnastej olejek Love Nature. Jest to olejek, który ja już często o nim wspominałam, natomiast to jest olejek, który powinien być w apteczce, bo on jest przeciwgrzybiczy, przeciwbakteryjny, e, przeciwzapalny, e, dziąsła, coś się dzieje na skórze, na głowie, dolać odrobinę olejku do szamponu, do płynu do kąpieli, do kąpieli, wysmarować na przykład stopy, jeśli ktoś ma jakieś problemy z grzybicą stóp. Ja dokładam czasami, płuczę, robię płukankę, jeśli coś mi się dzieje takiego niefajnego w jamie ustnej, ale też na przykład jak mam tak zwane afty, to potrafię sobie olejek nalać na rękę i patyczkiem higienicznym po prostu te afty smarować. Na drugi dzień mam jak ręką odjął, więc jak widzicie, to jest produkt naprawdę mega uniwersalny, dlatego uważam, że każdy powinien go mieć w swojej apteczce, a jeszcze latem oczywiście fantastycznie na ukąszenia owadów również. Bardzo dobra sprawa. No i oczywiście na wypryski. Zapomniałam o tych wypryskach. No bo to stany zapalne. Wyprysk to stany zapalne. Wiecie, odkąd Nie używam, nie mam problemu z wypryskami, to jakoś tak zapomniałam o tym. Zapomniałam tutaj sobie przynieść maskę na noc, ale myślę, że to też jest bardzo znany Wam już produkt i no po prostu chciałam tylko zwrócić uwagę, że ten produkt jest teraz w bardzo dobrej cenie. Ja wiem, macie tutaj cień i tak dalej, ale słuchajcie, no chcę wykorzystać światło dzienne. No po prostu nie wiem, nie lubię tych sztucznych świateł i tak dalej, więc będę wykorzystywała światło dzienne. Jak widzicie, pięknie słońce świeci, więc chcę wykorzystać, wybaczcie, ale myślę, że treść jest ważniejsza i to, że się, że mnie możecie zobaczyć, a nie, a nie światło. No, to już nie będę na ten temat tutaj mówić, bo się rozgadam. Na stronie dwudziestej ósmej, słuchajcie, chciałam Wam pokazać tą torebkę. Dlaczego? Dlatego, że jest to torebka na telefon i jeśli wydamy w tym katalogu sześćdziesiąt dziewięć złotych, to macie torebkę za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a bodajże czterdzieści siedem z groszami dla klubowiczów. Dlaczego ją pokazuję? Właśnie, bo to jest bardzo fajny produkt. Ja tutaj wzięłam specjalnie mój drugi telefon, jaki w ogóle w domu mam. Tak, i chciałam Wam pokazać, a on jest dokładnie takiej samej wielkości jak mój smartfon y, Samsung, y, Boże, S dziesięć, S dziesięć, ja mam smart, y, y, Samsunga S dziesięć, ale słuchajcie, do czego zmierzam? Do tego, że chcę Wam pokazać. W ogóle ta torebka jest zapinana na suwak. Normalnie, słuchajcie, czyli wkładacie, wkładacie telefon, o, telefon wkładacie, zasuwacie, a tutaj, jak widzicie, jest jeszcze szerokie, yy, to dno jest szerokie, więc tu jeszcze śmiało zmieszczą się chusteczki higieniczne, ewentualnie klucze. Naprawdę super sprawa. Yy, Jest zamykana na suwak. Chcę Wam pokazać najpierw tak, zamknięte na suwak. Nie wiem, jak, o kurczę, nie widzicie tego chyba. Ale o, jest teraz, teraz, o, słoneczko ładnie prześwieciło, jest za, zasunięte na suwak. Ale chciałam Wam też pokazać odsunięte, bo o, tam jest naprawdę jeszcze bardzo dużo wolnego miejsca. O. Do tego tutaj macie na kartę, też fajna sprawa. No bo ja bardzo często tak robię, że ostatnio w ogóle wszędzie blikiem też gdzieś tam opłacam. Natomiast bardzo fajna torebka, naprawdę. Pasek jest regulowany, bardzo przyjemna, ekologiczna skóra. No ale słońce daje, słuchajcie, pięknie, naprawdę. Ekologiczne. Tutaj mamy takie logo. To logo jest takie wy-, nawet nie wytłaczane, tylko takie przyklejone, że tak powiem. Dodatki są złote, więc jeśli kogoś to interesuje, bo ja właśnie zwracam uwagę na dodatki, bo ja lubię tylko i wyłącznie złote dodatki. Naprawdę bardzo atrakcyjna torebunia na telefon i nie tylko na telefon, tak jak mówię, więc super sprawa, dziewczyny, bo to bardziej dla kobiet, więc dlatego tak zwracam uwagę. Naprawdę i ta torebka jest na stronie dwudziestej dziewiątej.
Następnie na stronie czterdziestej trzeciej też już Wam pokazywałam te produkty, ale mm, zwrócę uwagę na to, że podkłady Silk i podkłady Pure Euphoria mamy w dobrej cenie, pod warunkiem, że kupujemy parzyście. E, tak, kup, łącz dwa dowolne podkłady Giordani Gold za jedyne trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak jesteście w klubie, oczywiście minus dwadzieścia procent. E, słuchajcie, ja zawsze podpowiadam, jeśli chcecie mieć coś tańszego, to zaproponujcie swojej przyjaciółce, siostrze, nie wiem, mamie, babci, cioci, sąsiadce, czy nie chce też podkładów, podkładu, bo wtedy kupując parzyście macie naprawdę taniej. Pure Euphoria to jest jeden z tych podkładów. Ja też już y, często o nim mówiłam. To jest ten z podkładów, ten podkład, który on ma, on daje rozświetlanie. Ja akurat używam z tych dwóch, używam Euforii, więc Silk jest mi nieznany, więc nie będę się wypowiadać, bo no pamiętam, że za pierwszym razem jak go użyłam, jakoś nie przypadł mi do gustu, ale zauważcie, on jest kosmetykiem wszech, wszechczasów, czyli dostał nagrodę, czyli nasi, nasze klientki bardzo lubią ten podkład. Może mi nie przypadł do gustu, ale generalnie innym, no najwyraźniej tak. Ale ja wrócę do Euforii. On ujednolica koloryt cery, zresztą jak Silk również, ale czym ten podkład się charakteryzuje? Tym, że fajnie rozświetla skórę, tym, że zaczerwienienia na twarzy bardzo fajnie niweluje, tym, że ma w składzie esencję harmonii, tak to jest, to jest taki i, i, kompleks Hydra Blend, który nawilża, natomiast te dwa składniki fantastycznie odżywiają skórę. Słuchajcie, ja za każdym razem, jak jestem pomalowana, bo ja używam dwóch podkładów na, na zmianę. Raz Euforii, a raz tego z Giordani Gold z serum prebiotycznym. I jak użyję tego podkładu właśnie, to powiem Wam, że jak ja zmywam makijaż, to ja mam tak piękną cerę, tak nawilżoną. Ja mam wrażenie, że tam te składniki odżywcze, które są właśnie w tym podkładzie, są po prostu fenomenalne. Ja łączę dwa odcienie. Nie przyniosłam sobie tutaj e, z łazienki, ale e, już nieraz Wam pokazywałam ten podkład, mówiłam gdzieś na kanale, na pewno znajdziecie filmy na ten temat, więc nie chcę się powtarzać, natomiast naprawdę podkład, który mm, polecam. Tutaj jest też C C Krem. C C Krem to bardziej na lato, chyba że lubicie takie delikatniejsze mm, krycie, to wtedy C C Krem. No i do tego jeszcze baza nawilżająca po drugiej stronie.
Nie byłabym sobą, gdybym nie poleciła Wam kwasów omega trzy. No po prostu nie ma opcji takiej. Mnie się, tak mam chyba ze dwa, dwie sztuki na ukończeniu. Mam w koszyku trzy sztuki, bo w tym katalogu mamy promocję przy trzech sztukach czwarta w gratisie, to wychodzi po czterdzieści cztery złote. To jest bardzo dobra cena tych, mm, tych kwasów omega trzy. Też już niejednokrotnie Wam mówiłam, że te kwasy omega trzy możecie wykorzystywać zamiast tabletek na ssanie, na ból gardła, właśnie roz, roz, rozgnieść sobie tabletkę i pozwolić na noc, najlepiej jest na noc, i pozwolić, żeby ten, te kwasy omega trzy struny głosowe tam sobie nawilżyły i naprawdę na drugi dzień budzicie się i jest super. Odkąd zaczęłam używać kwasów omega trzy właśnie na gardło między innymi i w ogóle na stany zapalne tak samo i w ogóle suplementować się, bo to jest dla mózgu, dla wzroku, dla odporności, dla skóry, dla właśnie gardła między innymi. Słuchajcie, ja przestałam mieć zapalenie krtani. Naprawdę od tego czasu, jak się dowiedziałam, że tak fantastycznie te kwasy omega trzy działają, ja przestałam właśnie chorować. Inną waż-, ważną cechą tych kwasów omega trzy jest to, że są pięciokrotnie oczyszczane. Oczywiście ekologiczne uprawy i tak dalej, ale najważniejsze jest to, że to jest pięciokrotnie oczyszczane z substancji, z metali ciężkich, więc naprawdę mało jest, chyba jesteśmy my i jeszcze jakaś inna firma, która notabene jest dużo droższa od naszej, jeśli chodzi o taki proces oczyszczania tłuszczy. Dlaczego o tym mówię też? Dlatego, że tłuszcze, dobre, zdrowe tłuszcze są bardzo potrzebne naszemu organizmowi, ale one muszą być dobrze. Tłuszcz można, może uszkodzić nasze komórki, a może wzmocnić nasze komórki, w zależności od tego, jak jest przechowywane, jak jest, jeśli na przykład, nie wiem, na oleju lnianym byście sobie coś usmażyli, mimo że olej lniany jest bardzo dobrym olejem, ale tylko i wyłącznie na zimno. Natomiast w momencie, kiedy już, nie wiem, podgrzejemy ten olej, niestety on już będzie miał tą drugą stronę, bardziej będzie uszkadzał nasze komórki. I tak samo jest właśnie tutaj z kwasami omega trzy w tym przypadku, tak? Tutaj są kwasy omega trzy i, i to najważniejsze jest również, że tutaj mamy te kwasy tłuszczowe E P A i D H A i, i tutaj tak jak mówię, a jeszcze serce, tak? Bo zapomniałam o tym, że przecież również na serce. Generalnie jest tutaj troszeczkę większy opis, nie chcę, bo słuchajcie, ja już tyle razy, co ja wrzucałam Wam jakieś publikacje, jakieś z książek, takie kilkustronicowe opisy, na co są kwasy omega trzy. Jeśli ktoś z Was mm, ogląda to nagranie i nie dostał jeszcze tych wszystkich materiałów pisemnych, gdzie ja gdzieś tam umieszczam i publikuję, to dajcie znać, to ja Wam po prostu wyślę linka i, i sobie poczytacie, bo naprawdę to jest dużo by gadać na ten temat, słuchajcie.
Pamiętajcie, tak jak tutaj w katalogu mamy opisane, wszystkie nasze suplementy, wszystkie są bez, yy, składniki są niemodyfikowane genetycznie, więc zwróćcie na to uwagę. Oczywiście polecam Wam, szczególnie teraz, kiedy się chcemy odchudzać. Słuchajcie, ja na przykład mam te szejki, mam też tą zupę grzybową, którą tutaj mamy, mam oczywiście wellness paki, zupę grzybową. Dlaczego o tym, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że czasami wracam do domu i chcę szybko zjeść jakiś posiłek, a czasami po prostu jestem tak przejedzona, że na drugi dzień chcę sobie zrobić tak zwany detoks i wtedy robię sobie właśnie taką zupę grzybową. Wczoraj dokładnie ją jadłam. Uwielbiam tą naszą zupę grzybową, tą z serii Meal Replacement, także naprawdę polecam Wam serdecznie. Innym takim produktem, który znowuż nie przyniosłam, wybaczcie mi, ale naprawdę yy, już nie chce mi się tego wyciągać. Wiem, mam nadzieję, że mi wierzycie, że ja te produkty mam, ale y, możecie być pewni i to mam w, y, mam w zapasie. A zresztą pójdę, zatrzymam na chwilkę. Proszę bardzo, już wróciłam. To jest ta esencja, o której teraz będę mówić, a to są te zapasy, o których Wam już wspominałam, że po prostu mam. Zamówiłam już. E, esencja, słuchajcie, jak ja ją stosuję. E, oczywiście na twarz zamiast toniku, ale e, stosuję ją również, dzisiaj sobie zrobiłam, e, kompresy pod o, okiem, czyli e, nasączam waciki, wacik bawełniany, najlepiej im cieńszy, tym lepszy, bo po co mm, marnować produkt, i nakładam sobie w okolice oczu. Ta skóra wokół oczu jest, im jest bardziej nawilżona, tym lepiej dla naszej skóry, dla naszego wyglądu i w ogóle. Tutaj mam kwas omega trzy, które Wam mówiłam też, że mam. I jak widzicie, to jest moje ostatnie opakowanie, tutaj mam tylko kilka sztuk, dlatego tak oszczędzam. Natomiast zawsze wtedy, kiedy mam obciążone gardło, czyli suchość, coś czuję, że mi się dzieje w gardle, natychmiast traktuję kwasy omega trzy te nasze jak tabletki do ssania, po prostu. A wracając do jeszcze katalogu i NovAge'a tych, tej esencji, kupując dwie sztuki macie po pięćdziesiąt procent cenę, także warto jest sobie zamówić właśnie parzyście. Ewentualnie możecie sobie jeszcze wziąć kwasy A H, jeśli potrzebujecie złuszczenia zrogowaciałego naskórka, ktoś ma jakieś tam pryszcze i tak dalej, to, to na pewno kwasy A H są pomocne. Do tego kwasy A H jeszcze niwelują oczywiście głębokość zmarszczek, więc generalnie są to, jest to bardzo dobry składnik.
Ale, moi drodzy, na stronie dziewięćdziesiątej piątej mamy kolejny Tender Care, tym razem z olejkiem z czarnej porzeczki. Bazą do wszystkich naszych Tender Care'ów wiadomo jest, jest miód i, i te podstawowe e, składniki, jak jeszcze jest olej, witamina E, przepraszam, wosk pszczeli, ale tutaj w tym przypadku jest olejek z nasion czarnej porzeczki, no i oczywiście mieszanka naturalnych olejków, głęboko nawilżona skóra. Aha, to pokazałam już z następnego. A, no dobra, no to słuchajcie, ten będzie nowością katalogu drugiego, a ten jest nowością katalogu pierwszego. Trudno. Wzięłam do ręki, już pokazałam. Słuchajcie, one mają, jak widzicie, obydwa te um, produkty mają teraz takie opakowania podwójne, jeśli chodzi o kolorystykę. Opakowanie zostało zmienione w tamtym roku już. O tyle fajne, że jest większa powierzchnia, tutaj łatwiej jest wybierać produkty. Oczywiście no, zajady, skórka, skórki tutaj wokół paznokci, opryszczka, pod nosem jak nam się coś dzieje, na skórze w ogóle cokolwiek, to naprawdę super jest wykorzystywać właśnie te nasze Tender Care. Także no, ja osobiście, słuchajcie, mam wszystkie. W każdej torbie, w każdym miejscu w mieszkaniu mam, no zobaczcie, już mam dwa w przeciągu dwóch katalogów, jeszcze tego nie zużyję. I mam tak porozkładane, gdzie tylko coś potrzebuję, to natychmiast nawilżam, smaruję i tak dalej, więc naprawdę świetna sprawa. Ten kolorystycznie również jest bardzo dobry dla mężczyzn, więc może tym razem, jeśli ktoś na dzień dziadka chce czegoś, coś małe, tanie i coś innego niż czekolada i tam jeszcze nie wiadomo co, to naprawdę polecam ten, ten Tender Care. Może ten w tym katalogu dla dziadka, dla babci, albo ten dla dziadka, ten dla babci. Słuchajcie, po prostu fajna sprawa. Wyobrażacie sobie? Dziadek, babcia mają swoje Tender Care. Fajna sprawa. Także zwróćcie na to uwagę, bo one są w bardzo dobrej cenie oczywiście teraz w, tych, w tym katalogu. Następnie polecam, jak zawsze, tylko pokazuję płyny do higieny intymnej. Kocham, uwielbiam, nie wyobrażam sobie czegokolwiek innego. Tutaj wzięłam, przeniosłam o produkt do włosów. Ja nie wiem, czy Wam o nim mówiłam, czy też nie, ale ja mam krótkie włosy od dawien dawna, jak mnie znacie, to ym, ym, czasami mam przesuszone końcówki włosów. Od farbowania oczywiście po lecie i tak dalej. I to jest produkt, który jak widać już też mi się prosi o zakup. Myślę, że jeszcze nie, ponieważ ja mam krótkie włosy, więc nie zużywam go dużo, on jest mega wydajny. Natomiast on nie obciąża mi włosów, natomiast właśnie końcówki, czasami jak mam takie przesuszone końcówki, sobie nawilżam, te, tak jakby były sklejane te końcówki, one nie, nie puszą się, tylko tak ładnie właśnie są ujarzmione, tak bym powiedziała. Fajnie nawilżają, fajnie chronią włosy. Naprawdę, no, ja osobiście bardzo lubię ten produkt, świetnie nawilża, więc jeśli tylko macie ochotę, to ten produkt śmiało naprawdę polecam. Następnie, co my tutaj jeszcze, co ja Wam jeszcze pokażę? A, no seria um, Botanicals to jest seria, którą kocham. Ten szampon do włosów jest absolutnie moim numerem jeden ostatnio. Wiadomo jest, że z szamponami do włosów jest tak, że zależy to od pory roku, od tego, czy mam przesuszone włosy. Moje włosy, jak i skóra oczywiście reagują na to, co się u mnie dzieje, czy jest stres, czy, czy jest wszystko w porządku, co się je i tak dalej, jaki się prowadzi tryb życia, czy się wysypiamy, czy się nie wysypiamy. Więc generalnie bardzo lubię te, te produkty. Jeśli chodzi o mm, balsam do ciała, on bardzo specyficznie pachnie. On pachnie tak ziołowo, mówię Wam o tym, on pachnie naturalnie. Pamiętajcie o tym, że tutaj są same naturalne składniki i tak dalej, ale mówię Wam o tym, że, mm, że on pachnie tak ziołowo, tak jak balsam do ciała, to tak, tak niekoniecznie według mnie, ale dlatego jeśli mowa o balsamach do ciała, to na stronie sto trzydziestej pierwszej mamy takie mm, balsamy, które pachną. Słuchajcie, ja po prostu uwielbiam. Yy, tutaj mam akurat Eclat Weekend, yy, tak, dlatego, że na, na stronie sto trzydziestej piątej tego samego katalogu Eclat Weekend jest w bardzo dobrej cenie, więc to może być bardzo fajny zestaw, jak widzicie. To jest woda taka yy, toaletowa, yy, która, yy, którą no, ja polecam tym, którzy lubią zarówno delikatne, jak i takie mocniejsze zapachy. I to jest taka woda, którą ja ostatnio tak na co dzień, kiedy gdzieś wychodzę na chwilę, po prostu sobie używam. Natomiast jak idę na dłużej e, gdzieś i chcę cały dzień pachnieć, no to zdecydowanie perfumy. Natomiast e, wracając do balsamu do e, ciała, e, słuchajcie, cudownie, szczególnie teraz zimą, bo ja stosuję te wszystkie balsamy w zależności od tego, jaki mam, jakie mam perfumy. Divine jeszcze niebieskie bardzo lubię. I Giordani Gold też mam ten, ten złote kremu do ciała. I powiem Wam, że jak, jak jesteśmy w tych szalikach, w tych kurtkach i w momencie, kiedy się rozbieram, ja sama od siebie czuję zapach. Naprawdę to jest przecudowne, że te kremy, że ta skóra nam pachnie, że yy, tak samo yy, ta woda toaletowa, no w ogóle wszystkie te zapachy, jak ja sobie tak połączę, mam i krem, i perfumy o tej samej nucie zapachowej, to uwierzcie mi, czasami jak jadę komunikacją miejską, a w Łodzi niestety zdarza mi się często jeździć komunikacją miejską, bo tutaj jest mnóstwo No brakuje parkingów, tak, i jest tak Łódź rozkopana, że, że nie ma gdzie parkować, więc lepiej jest jechać komunikacją miejską. I czasami jest mi i, i roz, zdejmuję szalik na przykład, to powiem Wam, że sama od siebie czuję naprawdę zapachy, które, te perfumy, te zapachy, których używam tutaj z Oriflame, po prostu wszystko tak, tak cudownie jest, tak trwałe przede wszystkim. Słuchajcie, dopóki nie, wy, nie wypierzecie ciucha, tak to ujmę, to, to naprawdę cały czas i cały czas pachniemy, więc naprawdę polecam Wam zapachy właśnie, zarówno kremy do ciała, jak i zapachy o tej samej nucie zapachowej. Albo może nie, być może nie chcecie zapachu, bo kręci Was tylko na przykład na noc. Fajne e, posmarować ciało właśnie do spania takim, no nie będę mówiła już w jakim celu oczywiście, ale posmarować właśnie ciało takim e, zapachowym e, kremem, to uwierzcie mi, naprawdę fajna, fajna sprawa. I na mm, okładce tylnej katalogu pierwszego, mm, ostatnia rzecz, Royal Velvet. Znacie, wiem, że kochacie, natomiast pokazuję go ze względu na cenę. No co, to jest krem, który ma bardzo bogatą konsystencję, jak na krem pod oczy. Zobaczcie, to jest krem, który ma taką bogatą konsystencję pod oczy. Za dziesięć złotych krem, który naprawdę jest skuteczny w walce z zmarszczkami, to myślę, że warto jest na to zwrócić uwagę. Zobaczcie, on jest naprawdę bardzo taki tłusty, bym powiedziała, więc jak jest tłusty, więc bardzo dobry właśnie dla skóry suchej, ale w ogóle nie tylko skóry suchej, bo pamiętajcie, że skóra wokół oczu, ja już to parę minut temu mówiłam na, na, podczas tego nagrania, ale jak jest dobrze nawilżona, jak jest e, natłuszczona, to wtedy tych zmarszczek nie widać. No dobrze, moi drodzy, z mojej strony to wszystko, jeśli chodzi o katalog numer jeden. Bardzo Wam dziękuję, Boże, dwadzieścia siedem minut. No trudno, nie ma szans, no nie będą no, krótsze moje filmy, lubię gadać i no nie zmienię tego. Póki co pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia. Mam nadzieję już gdzieś ym, się zobaczymy y, na kolejnych filmach, live'ach, a może w realu. Także póki co pozdrawiam serdecznie. Buziaki, pa pa.